Hejka, a dzisiaj moviestarplanet dwa. Słuchajcie, dzisiaj jest ostatni dzień Black Friday, więc zobaczymy, co tutaj mówi nam nasza Sam.
Skokach wygląda. Na czele Ryo Kobayashi
Ostatni dzień mojej czarnopiątkowej wyprzedaży. To moje ostatnie ulubione rzeczy ze sklepu. Kupię tutaj za połowę ceny obowiązującej w zwykłym sklepie. Zobaczymy, co my tu mamy. Mam nadzieję, że udało Ci, że udało Ci się znaleźć jakieś świetne okazje.
jeszcze się przesunął.
Uzupełnij swoją szafę, bo dziś ostatni dzień wyprzedaży.
W tym sezonie
Takie są rzeczy. Bardzo podoba mi się ta sukienka za czterysta dwanaście.
dwudziestym miejscu, jest to lokata, którą zajmuje po serii pierwszej.
Czemu te spodnie takie drogie?
Przesunął, Dani Wasiliew na przykład,
pięćset siedemdziesiąt pięć. Jeśli pomnożymy pięćset siedemdziesiąt pięć przez dwa, to będzie tysiąc sto pięćdziesiąt. Słuchajcie, tysiąc sto pięćdziesiąt za takie spodnie.
Myślałem, że uda nam się to przemilczeć, ale jednak nie. Tam są szeroki wąsek i ich nie musi pokazać.
Ja nie wiem, naprawdę, o co im chodzi.
Nie musi, ale może.
No ale na to już nie mam wpływu za bardzo.
Jan Hörl w każdym razie nadal zaskoczony.
Bardzo chciałabym tą bluzkę kupić.
Do lidera traci trzydzieści pięć i pół punktu prawie.
To kupimy w normalnym kolorze i w moim, jak zawsze.
Ale widać, że myśli o tym, żeby jakoś poprawić tę sytuację.
To na osiemset kosztuje w normalnym sklepie.
Spisze się tym razem. Tym razem zarobki lepsze, chociaż lądowanie takie no, nie powinno być ocenione za wysokie, za to odległość bardzo dobra, sto trzydzieści siedem i pół, tyle co Kobayashi.
Ja nie wiem, skąd oni biorą te ceny. Ale okej.
dziewięć punktów odjętych za wiatr, oceny szesnaście siedemnaście.
Taka.
No tak, tutaj tym razem nie umknęło sędziom to, że pewne niedostatki techniczne towarzyszyły tej próbie. No ale odległość jest, ponieważ miał przewagę nad Japończykiem wynoszącą ponad dziesięć punktów, no to pewnie będzie teraz na czele.
Taka jeszcze. I chyba kupię w tej wersji, no bo już białą mam. Czekajcie, bo ktoś mi tu pisze.
Ta przewaga mniej więcej na tym samym poziomie.
Okej, będziemy miłe damy.
W pierwszej, drugiej serii łącznie jedenaście i cztery dziesiąte. Hörl będzie liderem.
Manuel Fettner, starszy kolega z reprezentacji
Co jej tu dać?
Jana Hörla.
Hmm.
I on też skacze bardzo dobrze. Skacze bardzo dobrze, chociaż ta próba niekoniecznie musiała przypaść e, wszystkim do gustu, jeżeli chodzi o sam skok, zapamięta o nim e, delikatnie na sto trzydzieści siedem metrów uzyskał.
Okej, może damy tą fioletową szarfę. Wyślemy serduszko.
Lądowanie było lepsze niż Hörla, to z całą pewnością i to widzimy w notach po osiemnaście i pół i osiemnaście.
Okej. Teraz idziemy do szafy i pokażę Wam, jak
Zabiorą mu tylko pięć punktów z małym haczykiem za wiatr.
I teraz on jest na czele.
prezentują się te bluzeczki.
No i też to są duże różnice. dziewięć i dziewięć dziesiątych punktu nad Hörlem, ponad dwadzieścia jeden nad Kobayashi.
Tylko trochę inne włosy wezmę. <laughs> Pozdrawiam Cię!
Rozjeżdża się stawka, no ale to w takim nie jest niczym nadzwyczajnym w serii finałowej.
Okej. Taka w moich kolorach, a taka biała.
Opuszcza miejsce lidera. Zobaczymy, jak długo Austriak zajmował.
Może zrobimy z nich jakiś fajny look.
Chwilę może to potrwa, bo Daniel Wasiliew.
Właśnie może z tymi włoskami są przepiękne moim zdaniem. Napiszcie w ogóle, jak Wam się podobają te mm, włoski. A gdzie są tamte? Nie mam ich? Aha, mam. <laughs> No dobrze.
Proszę nie zamykać. Wchodzimy. Jesteśmy wszyscy na drzwi.
Jakieś może... Może te spodnie.
Wszystko mamy?
Co sądzicie? Czy te?
Ty, torebka, klucze.
Czy tą spódnicę? Chyba jednak te spodnie. Tak mi się wydaje.
Pan mieszka w tym budynku, dziękuję. Jesteśmy ekipą?
Um,
Jeszcze trochę.
Dobra. Co jeszcze tu mamy? Okularki chyba nie. O, może taką koronę. Mhm. Tak, to będzie dobry pomysł, słuchajcie.
Wolisz bardziej wypaczone?
E, jakąś animację.
A tamta jak kiepsko wyglądał? Bardzo stary. I z brzuszkiem.
No. No, okej.
Na pewno jeszcze opowiemy.
Którą wybrać? Chyba to. Dobra, i wezmę jakiś dodatek.
Mówił, że są tylko przyjaciółmi.
E, coś.
Ale ja wiedziałem.
Dobra, tą watę cukrową. To tło, czy to? To. Gotowe.
Byłam tylko substytutem Wendy.
Tylko, tylko e, skończył mi się limit, ale okej. Co napisać?
Zorganizowała dla mnie wieczorek panieński.
No dobra, napiszemy serduszko.
Zrobiła lody z miętą i malinami. Powinnam się domyślić.
No i to w sumie koniec tego odcinka.
Za bardzo się starała.
To pa pa!